Cześć, nazywam się Tomasz i witam Was w Projekcie 52. Czym jest projekt? Projekt jest swego rodzaju wyzwaniem. Wyzwaniem postawionym przede mną, ale także wyzwaniem postawionym przed mymi gośćmi. Od dzisiaj, co tydzień przez 52 tygodnie, udam się z 52 osobami na 52 filmy. Za każdym razem po filmie będę zapraszał moich gości na pomarańczową kanapę. Na tej kanapie porozmawiamy o tym, co podobało nam się w filmie, a czego chcielibyśmy już w życiu nie zobaczyć. Jesteście ciekawi? Zapraszam Was na Projekt 52!
We were sailing on waves of silver, there were echoes in the wind. When we raised our sails to capture them, the ship was lifted up and in it.